Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie dwudziestego czwartego września w niedzielę. I dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Będzie to dwudziesty rozdział, a wersety od pierwszego do szesnastego. Posłuchajmy. Jeszua opowiedział swoim talmidim przypowieść. Królestwo niebieskie jest podobne do gospodarza, który o świcie wyszedł najmować robotników do swej winnicy. Uzgodniwszy się z robotnikami na zapłatę jednego denara, typową dzienną stawkę, wysłał ich do winnicy. Wychodząc zaś około dziewiątej rano, natknął się na jeszcze innych ludzi wystających bezczynnie na rynku i powiedział im: idźcie też do winnicy, dobrze wam zapłacę. Więc poszli. Tak samo postąpił w południe, potem jeszcze raz po południu. Mniej więcej na godzinę przed zachodem słońca wyszedł, znalazł jeszcze innych stojących i zapytał ich: czemu wystajecie tutaj bezczynnie przez cały dzień? Powiedzieli mu: bo nikt nas nie najął. Rzekł im: więc i wy idźcie do winnicy. Kiedy nadszedł wieczór, właściciel winnicy powiedział rządcy: zwołaj robotników i wypłać im ich należne, rozpoczynając od wynajętych na końcu, a kończąc na pierwszych. Każdy z robotników, którzy przyszli na godzinę przed zachodem słońca, otrzymał denara. To też robotnicy, którzy przyszli jako pierwsi, spodziewali się, że dostaną więcej, ale każdy z nich również dostał tylko denara. Otrzymawszy wypłatę, zaczęli skarżyć się przed gospodarzem. Ci, co przyszli późno, pracowali tylko godzinę. My natomiast w skwarze znosiliśmy wszystkie trudy dnia roboczego, a mimo to potraktowałeś ich tak samo jak nas. Lecz on odpowiedział jednemu z nich: zrozum, przyjacielu, nie jestem dla was niesprawiedliwy. Czy nie zgodziłeś się pracować dziś za denara? Weź więc swą zapłatę i idź. Zdecydowałem, że ostatniemu robotnikowi dam tyle samo, co tobie. Czy nie mam prawa postąpić jak chcę z tym, co do mnie należy? Czemu patrzysz zawistnie na moją hojność? Tak oto ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, tak w skrócie <laughs> można by powiedzieć, że to jest Ewangelia o hojnym Bogu i skąpym albo zawistnym człowieku. I właściwie musielibyśmy teraz już sami powiedzieć sobie, czy należymy do takich zawistnych ludzi, czy jesteśmy podobni do hojnego Boga. W tej pierwszej części tej Ewangelii Pan Jezus opowiada, że Królestwo Boże podobne jest do gospodarza, który wyszedł po to, aby móc się podzielić tak naprawdę swoimi denarami, czyli tą sprawiedliwą, dzienną stawką za pracę. Że Pan Bóg jest takim, takim właśnie właścicielem całego świata, wszystkich winnic, ale jeszcze więcej powiemy, jest właścicielem um, życia każdego człowieka, bo to On to życie dał. I umawia się z każdym, że chce mu dać życie wieczne w Jego królestwie. Bo Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza. Pan Jezus tak, tak rozpoczął. Czyli jakby Bóg umawia się z każdym człowiekiem, że dam ci życie wieczne w moim królestwie, bo żyć wiecznie będzie każdy. Ale jedni będą żyć wiecznie w królestwie Boga, gdzie będzie dobro, radość, miłość, pokój, a jedni będą żyli wiecznie w królestwie szatana, gdzie będzie przekleństwo, nienawiść, ból, cierpienie. Dlatego Pan Bóg właśnie wychodzi i, i zaprasza do tego, żeby choć trochę popracowali, każdy z nich. Moi drodzy, ci, co na samym początku zostali już jakby zaproszeni do tej pracy, zostało im obiecane: dostaniecie denara, dostaniecie tą dzienną, dobrą stawkę. No i wiemy, że ci, co już właściwie tuż przed zachodem słońca, mniej więcej na godzinę przed zachodem słońca, a dniówka liczyła się do, koń- do zachodu słońca, więc mniej więcej już, już po, na ostatnim etapie jeszcze ten właściciel winnicy wyszedł, jeszcze szukał, szukał tak naprawdę nie, nie tyle robotników, co pretekstu, żeby się podzielić, hojnie podzielić z każdym z tych, yy, którzy stali bezczynnie, którzy jak mówili, bo nikt nas nie najął, dlatego tu stoimy cały dzień bezczynnie. Yy, I, i, i on ich posyła, więc idźcie, bo potem chce im dać, hojnie im dać. Oni się na pewno tego nie spodziewali. I kochani, my również należymy właśnie do takich robotników w winnicy Pana Boga.
I oczywiście tym lepiej dla nas, jeśli jesteśmy tego świadomi. Jeśli chcemy pracować w tej winnicy, chcemy pracować dla Królestwa Bożego. Tak właśnie też robimy to z radością, bo umówił się z nami Bóg na to, że da nam życie wieczne w Jego Królestwie. Jeśli będziemy wierzyć w Niego, Go kochać, w drugim człowieku też Go kochać, to umówił się z nami, że da nam, da nam tego denara, tą dzienną stawkę, czyli tą, dzisiaj już wprost mówiąc, to, tą nagrodę życia wiecznego w Jego Królestwie. Da nam to. I moi kochani, więc jakby y, będąc już zatrudnionym u Pana Boga, możemy powiedzieć w tej winnicy, bądźmy ludźmi, którzy się cieszą z tego. Nawet jak dzisiaj pójdziecie na mszę świętą, na Eucharystię, by wielbić Boga, to w pewnym sensie jest to też ta praca w winnicy, by tu na tej ziemi oddawać chwałę Bogu, by Go wielbić, by się, by śpiewać razem z innymi, by się modlić do Boga, by prosić Boga o pokój w Ukrainie, o, o nawrócenie Rosji, o nowe powołania, o świętość dla rodzin, o zdrowie dla chorych. To jest ta praca w tej winnicy wszystko. Więc umawiamy się na, na pracę, taką duchową pracę, moglibyśmy to jednym słowem albo tymi dwoma przykazaniami: miłość. Miłość do Boga, miłość do drugiego człowieka i do siebie. I, i ta praca, jeśli wiemy, że właśnie jeśli ktoś ma taką, taką świadomość, że zostanie wynagrodzony, to, to praca wtedy, mimo tego, że jest ciężka, może właśnie jest ten, tak jak oni tu powiedzieli, ta spiekota dnia, to największe słońce, to ale nie możemy sobie nigdy jakby dać wykraść tej, tej obietnicy nagrody, właśnie tak. Nie możemy sobie dać wykraść obietnicy nagrody, że Pan Bóg jest sprawiedliwy i prawdomówny i jest hojny. Dzisiaj bardzo też to tak pięknie powiedział. Zrozum, przyjacielu, wobec tego, kto był taki właśnie, no, nie był życzliwy wobec tych, którzy dostali też tego denara, ten człowiek. Myślę, że może to być, może to być właśnie jakaś taka um, aluzja do, też do demona, do, do, do niego, który jest, nie jest szczęśliwy z tego powodu, że ludzie otrzymują życie wieczne. Nawet ci, którzy się nawrócili właśnie w ostatniej chwili swojego życia. Być może właśnie w ostatniej godzinie swojego życia, albo nawet i minucie. Szatan nie jest z tego, z tego powodu szczęśliwy, że oni też otrzymali życie wieczne w Królestwie Ojca.
I żebyśmy nie mieli trochę też takiej, takiej postawy, żebyśmy się od tego bardzo mocno dystansowali. Wszyscy mają prawo i módlmy się o to, aby, aby pracowali w winnicy. A, a Pan Bóg tak dzisiaj tu Jezus tak pięknie mówi, odpowiadając: zrozum, przyjacielu, nie jestem dla was niesprawiedliwy. Czy nie zgodziłeś się pracować dziś za denara? Weź swą zapłatę i idź. Zdecydowałem się ostatniemu robotnikowi, że dam tyle samo, co tobie. Czy nie mam prawa postąpić jak chcę z tym, co do mnie należy? Czemu patrzysz zawistnie na moją hojność? Kochani, nasze oczy niech nie będą nigdy zawistne. Niech będą hojne, tak jak hojne jest serce i oczy Pana Boga. Zawsze też cieszmy się tym, że pracujemy w tej winnicy, że jesteśmy od dziecka, wielu z was, ja też, od dziecka, od niemowlęcych lat jesteśmy już właśnie w tej winnicy, już u Pana Boga. I u Niego być to jest zaszczyt, być w Jego służbie, być dzisiaj właśnie, jak powiedziałem, na tej Eucharystii, to jest zaszczyt. To nie jest trudny, ciężki taki obowiązek przytłaczający, tak jak czasami pójście do pracy, czy dzieci nieraz tak o szkole myślą i mówią, ale, ale być w Jego winnicy jest zaszczytem, że nas powołał, że nas zawołał, że nas wynagrodzi też według swojej hojności, według swojego kochającego serca. Trwajmy i wytrwajmy w tej winnicy i, i oddalajmy się od postawy takiego właśnie zawistnego oka. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Życzę wam y, dobrych chwil y, właśnie w winnicy Pana, szczególnie dzisiaj. Miłość do Boga, miłość do bliźniego. Może jakieś odwiedziny wam się gdzieś tam w sercu ym, zapragnie, więc y, idźcie za tym. To też jest praca w winnicy, zwłaszcza jeśli ktoś może tych odwiedzin dzisiaj bardzo potrzebować. Z Panem Bogiem i do jutra, jeśli Bóg da.